Zapracuj się na śmierć na krześle biurowym w kształcie trumny. Brytyjski projektant Chairbox stworzył krzesło The Last Shift Office Chair. Leżąc u przyjaciela z nogami na kanapie pomyślał: gdybym tak umarł, musieliby mnie tak pochować. Byłoby to tak niewygodne, że potrzebowaliby specjalnej trumny. Pomysł zrodził się z badania o związku długiego siedzenia ze zwiększonym ryzykiem śmierci. Ludzie nie zostali stworzeni do siedzenia osiem godzin dziennie, twierdzi Chairbox, zwracając uwagę na rosnącą kulturę przepracowania w miejscach pracy, która wmawia pracownikom, że tak właśnie powinno wyglądać życie. Podziel się opinią w komentarzach i śledź nas, by zobaczyć więcej ciekawych treści.